Cześć wszystkim, to jest ZenciaK, jest to słuchajcie, kolejny odcinek ze sprawdzania cheaterów i moi drodzy, pod ostatnim filmem wbiliście naprawdę bardzo dużo łapek w górę. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby ta seria nie umarła, żeby to kurde cały czas trwało, słuchajcie, musicie wbić tutaj 1400 łapek w górę. Jeżeli będzie tutaj 1400 łapek w górę, nagrywam kolejny odcinek właśnie ze sprawdzania cheaterów i mi się zdaje, że możemy zrobić z tego jakiś mały maratonik, więc jeżeli w 24 godziny wbijecie to od razu będziecie mieli kolejny film. Słuchajcie, także oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, macie teraz na ekranie, wbijajcie na mój serwer zethc.pl i napiszcie w komentarzu cheater to kozak. No i dostaniecie serce, pozdro. <laughs> Dobra, moi drodzy, słuchajcie, typamy się do pierwszej jakiejś osoby, która możliwe, że będzie właśnie miała jakieś cheaty czy coś w tym stylu. Widzę, że tutaj się bije i generalnie coś tutaj robi, spoko. Możemy to sprawdzić, możemy go sprawdzić, słuchajcie. No w sumie tak nie mam nikogo innego do sprawdzenia, więc sprawdźmy na razie go, tak na rozgrzewkę, słuchajcie, jakiegoś randomika. Zapraszam na TS, zmc.pl, masz 3 minuty. Dobra, super. I także no po prostu musimy poczekać chwilę i tak jak mówię, słuchajcie, zostawiacie łapki w górę, to będzie mega super, po prostu fajnie by było, jakby ta seria nie umarła i po prostu trwała cały czas, także 1400 łapek w górę i nagrywam właśnie kolejny taki film. A jeżeli właśnie zostawicie tego suba z dzwonem, to będę mega, mega, mega wdzięczny, ponieważ no wbijamy 40 tysięcy w końcu, także mam nadzieję, że damy radę wbić to w tym miesiącu, no. Dobra, ziomek jest w ogóle dobry, nie? Typ w ogóle pisze, jak się loguje na tą nazwę w TS-ie. <laughs> No nie. O, moi drodzy, wbił na TeamSpeaka, także moi drodzy, ja go tu szybko mównę.
Channel switched resumed.
Halo, halo, jesteś?
User was moved to your channel.
Nie masz mikra, stary, serio? O, stary. Dobra, to słuchaj, skoro nie masz mikrofonu, daję ci dzisiaj szansę, kurde, życia. Musisz szybko wyrzucić wszystkie swoje itemy. Wyrzucić wszystkie itemy i cię wypuszczam. Jeżeli wyrzucisz wszystkie swoje itemy, jakie masz w ekwipunku, wypuszczam cię i nie będziesz sprawdzany. No stary, no takie życie, no. Słuchaj, no masz szybki wybór, no możesz wyrzucić teraz wszystkie itemy i daję ci spokój i tyle. Także, no stary, masz 5 sekund, 5. <laughs> Dobra, słuchajcie, no chciałem tylko robić jakieś dymki, ale no niestety typek nie ma mikrofonu, więc po prostu dajmy mu czystego i eluwa. Dobra, moi drodzy, jesteśmy przy następnym ziomku. I już spadł, słuchajcie, już zginął. Tak mi się zdaje generalnie, że on będzie spoko. Nie wiem czemu, mam takie przeczucie po prostu, że zrobi jakieś dymy. Także zapraszamy na go na TeamSpeak. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj, że tak powiem, cheatera, po prostu wylegował się podczas sprawdzania i dostał po prostu banika. No niestety nie chciał być sprawdzany. Okej, ziomek wyświetla mi się tu w antycheacie, że ma jakieś cheaty. Mi się zdaje, że może się fajnie to jakoś ogarnąć. Także okej, Maciek, wejdź na TS, zmc.pl, masz 3 minutki. Moi drodzy, jestem mega ciekawy właśnie, czy ten odcinek wam się też spodoba w sumie, bo ta seria naprawdę fajnie leci i fajnie jakby dalej tak leciała, bo zamierzam fajną po prostu z tego taką dłuższą trochę serię z tego zrobić, coś w stylu jakbyśmy coś w stylu jestem oszustem, o, że taka dłuższa by była, także mam nadzieję, że to wam się spodoba.
Dobra, ziomek mnie rozwala tym, że on po prostu biega cały czas w kółko. Typek jest rozwalony, stary. Typek cały czas biega w kółko i po prostu... Nie wiem, on jest jakiś chory psychicznie. <laughs> Dobra, piszę mu, że ma 2 minuty. Dobra, typek się w ogóle mnie pyta, co ma pobrać. No nie wytrzymam, no nie wytrzymam, totalnie, nie? Dobra, moi drodzy, dajmy po prostu luz, serio. Nie chce mi się czekać, no kurde, ile można już czekać? Już słuchajcie, kurde, z 5 minut chyba serio minęło. Nie chce mi się tego, totalnie nie chce mi się na niego czekać. Ma czystego, daję mu luz, elo. Okej, ten ziomek, ten Eevee jest trochę podejrzany, jest serio strasznie trochę podejrzany. Dziwnie się zachowuje i raczej go będziemy musieli sprawdzić. Lub on, ją, bo w sumie to chyba... No nie, moi drodzy, wylogowała się, czy wylogował, nie wiem, sam, ale no kurde, taka okazja. Dobra, słuchajcie, mamy następną osobę i sprawdzam go. Sprawdzam go, sprawdź gracz, Saya, coś tam, Sayasi. Masz 3 minuty na wbicie na TS ZMCPL. Dobra, gitara. Boże, jaki on ma w ogóle skina? Patrzcie to, jakiego on ma skina w ogóle. Dobra, widzę, że ziomek jest jeszcze, no nie wiem, głupi i głupszy. <laughs> No se screena ze mną robi, wbij na TeamSpeaka, mordo, a nie screena sobie robisz. Serio, słuchajcie, wy nawet nie wiecie, ile ja tutaj przeżywam, sprawdzając tych ludzi. Słuchajcie, no nie da się po prostu tego szybko załatwić, tylko zawsze trzeba czekać na nich 10 minut. Te filmy mają kurde po godzinę, później trzeba je <laughs> masakra, docencie to serio, subskrypcją albo coś. No i to na przykład on nie ma TeamSpeaka, no a! Dobra, ziomek pyta się, co zrobiłem i tak dalej. Nie wiem, dajmy może bana, dajmy mu po prostu krótszego bana, dajmy mu na, nie wiem, jedną godzinę. Brak współpracy i tyle, nie chce mi się czekać, serio. Okej, mamy, widzę tutaj pierwszego cheatera i chętnie go sobie sprawdzę. Takiego pierwszego cheatera, który no raczej ma cheaty i to widać mega, więc mega się cieszę. Dobra, ziomek jest dobry, nie? Ma włączonego cały czas nukera i słuchajcie, Boże, co on odwala? Odwala? Czy wy widzicie, co on odwala? No ja mam dość. No ja mam dość. Ja nie chcę już być, ja już kończę tą serię. Nie chcę już nagrywać tego, no patrzcie, co on odwala. No on zamiast wbijać na spika, to skacze jak głupi debil. A, no nie, no masz bana, stary, no nie wytrzymam, ja się wyżywam dzisiaj na graczach. Wyżywam się na nich, daję mu na 2 godziny, brak współpracy. Ciężko z nimi, serio, pomóżcie mi, proszę, jakoś w komentarzach, doradźcie mi, co mam zrobić. Dobra, słuchajcie, jest tutaj chyba jakaś dziewczyna. No, o, w sumie Jula też jest dziewczyną, dobra, możliwe, że... Dobra, sprawdźmy Julę, pewnie to jakaś... to jest pewnie chłopak, ale musi być kontencik, więc może nam wyjdzie coś. <laughs> Nie mam zenciak, na serio, nie mam nic, mam 9 lat, mama mi nie pozwala.
Nie chce mi się żyć, serio. Kończę tą serię. Elo. <laughs> Nie no, słuchajcie, no muszę to zrobić, no muszę dać jej bana. No bo kurde, no nie wytrzymam, no. <laughs> Dobra, słuchajcie, sprawdzam Abelkę, i sprawdzimy, zobaczymy, czy nam coś wyjdzie w ogóle, czy wejdzie na TeamSpeaka chociaż. Ja nie wiem, czy oni nie widzą, co ja piszę na czacie, oni biegają w kółko. Nie wiem. No i słuchajcie, patrzcie to. Tak wygląda całe sprawdzanie. Tak wygląda całe sprawdzanie. Ja mogę tutaj siedzieć 30 minut i dalej, kurde, ta osoba będzie tak biegała w kółko i... No ja nie daję rady psychicznie, psychika mi siada, nie chcę już tego robić. Nie wbijajcie łapek w górę, kurde no. O, zainteresowała się, jesteś sprawdzany, wbijaj TS, dokładnie tak. Zapraszamy. Moja psychika po tym odcinku, nie wiem, będzie jeszcze słabsza niż po innych, <laughs> niż po tym jak płakałem chyba. Dobra, Abelka ma wyrąbane, ona i tak nie wbije, tak naprawdę, no nie wiem, dajmy za brak współpracy, no nie chcę mi się czekać po serio, totalnie. Proszę bardzo, jakaś Ania Games ma gildię, czyli możliwe, że będziesz bardziej ogarniała. Nie wiem czemu, ludzie chyba z gildią są mądrzejsi trochę. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, czy wbije. Ciąg dalszy sprawdzania. Biega, podchodzi, odchodzi. Kocham to. <laughs> 3 minuty później. 5 minut później. 10 minut później. Dobra, idę, nie chce mi się. Jeszcze piszę, co się stało? Jesteś sprawdzana! Zapraszamy na tszmc.pl, bo inaczej ban. Myślę, że dobrze to wyjaśniłem. Ty, wbiła na TeamSpeaka! Wbiła na TeamSpeaka, co się stało? Halo.
No halo.
Jesteś sprawdzany.
A za co?
Jesteś on czy ona, bo musimy to na początku jakby...
Ja jestem.
A, czyli jesteś ja. Żyć. Wywali ją. Wywali ją. Wywaliło ją. No nie! <laughs> Dobra, daję ją bana, zostawiam ją, nie chcę mi się nic. O, mi się zdaje, że to będzie idealna osoba do sprawdzenia. Manik Kai i lecimy. Ty, Ania jeszcze wbiła, dobra, czekaj. Halo.
No halo.
On czy ona?
Wywaliło mi internet.
On...
Ja, no ona.
A, no wiem. Masz cheaty?
Nie mam cheatów, nie mam, naprawdę przysięgam. Ja dopiero gram od kilku dni tutaj na serwerze.
Obiecujesz?
Obiecuję na słowo honoru.
Dobra.
Obiecuję. Nawet adminią nie byli, więc no nic.
No. Czy jesteś w stanie coś zrobić, żeby mnie namówić na danie ci bana?
Nie wiem. A co sugerujesz?
Musisz być kreatywna.
Kreatywna. Nie wiem, suba już masz, to nie wiem co.
No tak bardziej.
Kurde, nie wiem. A co proponujesz?
Ja nie wiem, no to chodzi o kreatywność, więc jakby ja nic nie mogę.
O kurde.
Dobra, dam ci czystego. Ale to musisz coś zrobić, tak.
O, dzięki.
<laughs>
O nie, drzeć się nie mogę, bo rodzice w domu.
To idź po mamę. Powiedz, że go mocno, mocno kochasz.
O. Nie wiem, bo musiała iść na dwór. <laughs>
Dobra, no nie będę już taki, masz bana. Siemka. Dobra, generalnie Kai jest na Blazing Packu, więc go wypuściłem. On ma cheaty. Patrzcie, jak chodzi. Dobra, nie. On ma cheaty, on ma cheaty, sprawdzamy go. Dobra, zapraszamy na tzmc.pl. L. O chłopie, ten skuter to jakiś cheater jest, ale już go sprawdzają. Fajnie, że mi kradną ludzi. Napisał, zacząłem grać, od razu sprawdzanie, co jest z tym serwerem nie tak. Wszystko. Myślę, że ta odpowiedź będzie w porządku. <laughs> Napisał widać. <laughs> Przyznajesz się? O Boże, zwyzywał cały ten. Zwyzywał cały serwer. Nie. To wejdź na TS zmc.pl. No i git. Dobra, 2 minuty, serio, szybciej niech wbija, no. Moi drodzy, musicie zasubskrybować kanał ten, musicie zasubskrybować kanał, bo on nie ma TS-a i nie zamierza zakładać. No to w takim razie ja pozwolę sobie założyć bana na twoje konto. Także, <laughs> no niestety, no tym razem tutaj dostanie na jeden dzień, bo strasznie niemiło. Brak współpracy. I tyle. Dobra, moi drodzy, sprawdzam ostatnią osobę. Będzie to Lucyfer. Zapraszam. Czekaj, zapraszam na TS zmc.pl. Będzie to ostatnia osoba, niestety gadaliśmy dzisiaj tylko z jedną osobą. Nie wiem czemu, nie wiem, co się stało, ale każdy się tutaj buntuje. Bardzo źli gracze, proszę wbijać. Dobra, Lucyfer do mnie pisze, czy jeżeli wbija na TeamSpeaka, czy dostanie admina. Jasne, że tak. <laughs> Dobra, ziomek pisze, że jest na stronie. Ja mu piszę, że wbił na TeamSpeaka, on mówi, że jest na stronie. Poddaję się. Poddaję się. Dobra, w tym momencie daję mu po prostu czystego, serio. No nie wiem, no nie daję rady psychicznie, no. No nie daję rady psychicznie, no słuchajcie, to już jest na tyle z tego odcinka. No słuchajcie, sorry, może taki odcinek wam się dzisiaj bardziej spodobał, jeżeli nie, no to sorki mega, ale mam nadzieję, że i tak zostawicie łapeczkę w górę, bo lubicie tą serię. Subskrybujcie kanał z dzwonem, ziomek chce dalej admina do mnie, pisze, nie wiem, kończę z tym, elo. <laughs>